Witamy w Cichobonkach Bydgoskich. Jest to zapomniana polska wieś, w której mieszkają głównie renciści i alkoholicy, co normalne w tej wsi często kto z kogos zapierdala, ale nie przejmujcie się, zapraszamy.
Puk, puk! Yo, yo, nyga.
Halo?
Nyga. Nyga. Gdzie jestem? Nyga.
A?
Y,
Słucham pana? <clears throat>
to pana dom?
No? Chyba tak.
Ale fajny stojak na kwiatki.
Dzięki.
Dobra, bo potrzebuję y, y, kawałek tego. Mogę wziąć?
No okej, nie wiem po co ci gazeta sprzed pięciu miesięcy, ale weź.
Jestem tylko...
No ok. Co się tu dzieje? Panie, jesteś w suficie.
Widział pan.
No. No u mnie. On niby na pierwszym piętrze mieszka. Panie, nie rozmawiam z panem.
Cholera. Hm. Pan wygląda trochę jak... A nie, pan jest chudy. Nieważne. Dobra, jakby pan go zobaczył, to proszę zadzwonić na
No.
sto dziewiętnaście. No, dzień dobry, dzień dobry. Halo?
Halo? Kto tam? <clears throat> A to pan?
Mogę u pan... Mogę u pana przenocować?
Yy, jasne, ale mały problem.
Jaki?
No, była tu policja. Rozłazili mi pół domu. Powiedzieli, żebym dzwonił na policję, jak pana zobaczę.
A to nie ja.
Aha. No okej.
To mogę u pana...
Możesz tu spać.
Okej.
W wannie, tu. Halo? Co pan tu robi? Um. <coughs> Um.
Poddaj się!
Panie, uważaj pan. Drzwi mi pan wywalił.
Jestem... O! O men!
<laughs> Kurwa.